Dzień dobry. Dzisiaj mam Forda Mondeo do naprawy z silnikiem D W dziesięć F, czyli sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście dziesięć koni. Silnik znany z Mondeo, ze Maxa, Galaxa, wszystkie Fordy do piętnastego roku. Od piętnastego do dziewiętnastego roku praktycznie z dieslem miały ten dwulitrowy diesel, to był ten, ten silnik. Eee, auto cierpi na wycieki. Skąd ma te wycieki? Już Wam mówię. Najpierw był wymieniany eee, termostat, później był wymieniany E G R, ale dalej ubywa płynu. A jak się tam przyjrzycie, wszystko jest w płynie. Skąd ten płyn ucieka? Właśnie z tej chłodniczki, z wymiennika ciepła, który schładza olej silnikowy. Do wymiany są takie o-ringi. I od razu jak go odkręcę od bloku silnika, uszczelka na olej i na płyn. Taki zestaw trzeba wymienić, żeby tam nie ciekło. O, nie wiem, czy widzicie tam różowy płyn na tym, na wymienniku. To jest dosyć świeża, nowa usterka. Już kto wiedział, to wiedział, jak to się wymienia. Ja Wam dzisiaj pokażę. Niestety jest do tego mega ciężki dostęp. E G R będzie z powrotem do wyciągnięcia. Ok. Tu mamy różowe. Cały wymiennik, jak się tam przyjrzycie, jest mega różowy. Zaraz doświetlę jakąś latarką z boku. Nie wiem, czy mi złapie ostrość, ale zobaczcie, jaki wymiennik jest różowy u góry. Termostat był wymieniany i widać jeszcze oprócz tego, oprócz tego, że puścił płyn, to jeszcze leje się z tego olej silnikowy. Czyli puściły wszystkie uszczelki, jakie mogły puścić. Ten olej silnikowy tu zacieka po całym aucie. Zobacz, jak osłona wygląda. Masakra. Miejmy nadzieję, że to tylko uszczelki, a że nie rozszczelniło się, że nie rozszczelniło się po prostu e, ta chłodniczka, że nie jest do, do kosza. Przy tej operacji warto zrzucić e, olej, bo i tak trzeba będzie odkręcić cały filtr, bo cały wymiennik z filtrem będzie musiał być odkręcony. Dobra, zaczynamy od zrzucenia oleju. Ok. Oliwka się rzuca. Filtr oleju odkręcony. Opuszczam auto, wyciągam, wyciągam E G R, bo niestety zapomnijcie, że z tej strony sobie dacie radę odpiąć te przewody i to wszystko. Nie ma takiej opcji. Demontujemy boksa. Zresztą e, dojdę, zacznę nagrywać dopiero jak wyciągnę e, filtr. Znaczy, przepraszam, jak wyciągnę E G R-a. Jak wyciągnąć E G R-a, zobaczcie sobie w moich filmikach wymiana E G R-a. Wyciągam E G R-a, nagrywam dalej. Ok. E G R zdemontowany.
To jest ta wymiennik, który trzeba odkręcić, odpiąć na dole czujniki, wykręcić go w całości i wymienić w nim uszczelki. Najgorsze jest to, że, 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 że e, Jezu, słuchajcie, odpiąć te przewody tutaj, to jest nawet ciężko wsadzić kamerę, o. Tą tretkę odpiąć, yy, znaczy ten, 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 ten cybant samozaciskowy ścisnąć i wyciągnąć, nie ma problemu. Ale ten przewód lubi się po prostu zwulkanizować po jakimś czasie i ciężko go w ogóle wzruszyć, żeby zrzucić tej chłodniczki. Tam pod spodem jest na klucz trzynaście milimetrów klucz, yy, śruba, którą trzeba odkręcić. Trzeba cały ten wymiennik zdemontować i wyciągnąć na dół, ale tych przewodów nie ma opcji, żebyście odpięli od dołu bez wyciągania E G R-a. Ok. Czujnik ciśnienia oleju zdemontowany. Te przewody odpięte. Tutaj, tutaj zabezpieczenie to żółte wyciągnięte w tą stronę i muszę odpiąć czujnik jakości oleju. Muszę odpiąć i tam naprawdę jest, dość, że jest mega brudno, to jeszcze jest kiepski dostęp. Najgorzej wymieniałem to kiedyś w S-Maxie, gdzie miał poliftowe sanki tutaj z filtrem do przykręcenia filtra paliwa. No tragedia. S-Max D W dziesięć, ale sanki już były z EcoBlue. To była tragedia. Okej, tak jak mówię, no u góry ta rurka do odpięcia. Tutaj trzeba podpinać te kostki. Najgorsze jest to, że to wszystko jest mega, mega brudne. W oleju i w płynie chłodniczym. Tam, żeby odpiąć ten przewód, fajne są takie do zacisków, do tego, do opasek takich właśnie, do cybantów samozaciskowych. Takie szczypce. Kombinerkami niczym tam nie ma podejścia. Takie szczypce czterdzieści pięć złotych, no ale drogo, robią fajną robotę. Tak jak teraz sobie je zapinacie i ściągacie ten przewód z góry. Tylko mówię, wzruszyć go to jest jedna wielka tragedia. Sorry za odgłosy, ale tak to jest. Tam odkręcam jedną śrubę, nakrętkę w sumie. O, spadło mi na dół. Tu po drugiej stronie mam drugą, jest mega ciężki dostęp. Wyciągnę, to wam pokażę, gdzie one są. Tam jest druga śruba, nakrętka w sumie. Dobrze, że mam klucz taki elektryczny. Można to odkręcić jakoś w miarę. Powiem wam, że gehenna. Najlepiej to by było zmienić. Najprostszy <laughs> dostęp to zrzucić cały pas przedni z chłodnicami, ale ile by to kosztowało wtedy, tak?
Ok, tu wszystko odpiąłem. Jedna nakrętka z tej strony odkręcona, druga z tej strony odkręcona. Przewód mi się udało ściągnąć. Trochę się pomęczyłem, żeby go ściągnąć, ale go odpiąłem. Podnoszę auto do góry, zostaje mi jeszcze jedna śruba do odkręcenia i demontuję cały wymiennik do, do przodu i wyciągam na dół. Ok, klucz trzynaście milimetrów. Tu odkręcam śrubę. Tam dwie nakrętki i jedna śruba zostaje tutaj do odkręcenia. Uwierzcie mi, że wolałbym rozrząd pompę uszczelniać, jak to wyciągać. Jest tyle roboty przy tym badziewiu, ale cóż poradzić. Okej. Ta śruba jest dosyć długa. Trzeba ją wykręcić i cofnąć. Tu nawet jest chyba prawdopodobnie klimatyzacja tak wyprofilowana, że wiedzieli, że to się chyba będzie kiedyś psuło, rozszczelniało. Dobrze, że uciekał z tego, tak mówiłem, olej, to jeszcze płyn. Taką śrubę musicie wykręcić. I teraz trzeba to odkleić, bo podejrzewam, że się zwulkanizowały uszczelki. uszczelki. Słuchajcie, to, że jest odkręcone, to pół biedy. Teraz trzeba tak tym kombinować, żeby to wyciągnąć na dół, że to jest jedna wielka porażka. No nikt nie będzie odkręcał przewodów od klimatyzacji i ich popuszczał. No po prostu jest tragedia. Trzeba naprawdę się na, nawiercić tym, żeby to wyciągnąć. Okej. Tu widać, którędy płyn uciekał, tutaj w środku. Nie wiem, czy widzicie. Całe, całe w oleju. Tu widać, którędy olej lał się po, po samochodzie, tu pod tą, pod tą uszczelką. A gdzie ta uszczelka została, zaraz Wam pokażę. To trzeba będzie odkręcić, wymienić uszczelki. To wszystko ładnie umyć. Powiem Wam, jedna wielka porażka. Zobaczcie tutaj. Tam została uszczelka, zwulkanizowała się. Lepiej Wam powiem. Ona jest jak ten. Ona się zrobiła, zaraz się połamie. Zrobiła się twarda jak kamień. Ach. Tragedia. Podejrzewam, że zaraz ją pójdzie złamać. Jest taka twarda. Idę! Sorry za odgłosy. Ale gapiów jest dużo czasami. Okej, dlatego najlepiej się zamknąć. I tyle, zrobić z garaża studio, nie przeszkadzać. Jest mega twarda ta uszczelka, tak jak mówiłem, ona nie trzymała. Stąd mieliśmy wyciek oleju z tej strony, a spod tej uszczelki tutaj mieliśmy wyciek płynu chłodniczego. Zaraz Wam pokażę dokładnie, w którym miejscu. Ale najpierw to umyję, żeby to miało jakieś ręce, bo co bym nie dotknął, albo tym nie dotknął, wszystko jest uciapane w oleju i w płynie chłodniczym. Słuchajcie, najfajniejsze do utrzymania czystości przy takich rzeczach jest zmywacz do, zwykły zmywacz do hamulci. Zobaczcie, jak ładnie idzie wszystko, w oczach się czyści.
Z ciekawostek. Tak ciekł olej, tam spod tej uszczelki, która jest jak kamień. Tu, zobaczcie, jak osłona wygląda. Wymieszane, pół na pół. Płyn chłodniczy, olej. O, jakaś, widzę, śruba się nawet znalazła. Zobaczcie, jak wklejone. O kurczę. Przecież ta osłona waży ze dwadzieścia kilo przez ten olej z piachem i z płynem. W użyciu całej półlitrowej puszki w miarę to zaczyna wyglądać. Teraz tą część trzeba złapać w imadło i tutaj macie raz, dwa, trzy, cztery śruby na Torx T trzydzieści pięć albo T czterdzieści. Trzeba je odkręcić i wymienić te uszczelki. Jakby się kiedyś pytali, to są uszczelki pod wymiennik ciepła, pod chłodniczkę oleju. To jest numer części. Co prawda to jest producent Erlinga, ale jak wklepiacie, to Wam zawsze wyskakują jakieś inne, nawet oryginał można kupić. Chociaż oryginał widzieliście, jaki się zrobił e, mega twardy. A to jest pod, e, tutaj pod, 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 pod tą, nie tu, o, to, w to miejsce. To jest uszczelka pod to, mięciusieńka, Erlinga. Ten czerwony, ten żółty Simmering jest tam pod, u góry, pod blok silnika, tam się odkręca i wyciąga, ale nie będę tego ruszał, stamtąd nie cieknie, a boję się tego przewodu, nie mam go, boję się, że on sparcieje i się rozpadnie w rękach. Stamtąd nie ciekło, więc, więc tego nie ruszam. Do tamtego jakiś dostęp w miarę w razie czego będzie, jak się alternator wyciągnie. Ok, tu macie drugi numer części. Rozkręcam teraz to. Yy, Torx T trzydzieści, żeby odkręcić te cztery śruby. Ok. I tu są te dwie uszczelki, co wam pokazałem. One są olejowe. Płyn uciekał na zewnątrz. E, tak więc ja już wiem na sto procent, że ta chłodniczka puściła, gdzieś tutaj się rozeszła. Chłodniczka jest do wymiany. Tu macie te uszczelki. Ta chłodniczka jest szrotem. W tym przypadku mam co prawda używaną y, chłodniczkę, trochę tych silników rozebrałem. Tu wyciągnąłem te uszczelki. Słuchajcie. Nieźle, nie? Następne, twarde jak kamień. Czyli jak ucieka Wam płyn na zewnątrz, kupujcie nową chłodniczkę. Ta chłodniczka, ta, ta, ta chłodniczka, my szukaliśmy na, na internecie, sto osiemdziesiąt złotych firmy N R F plus wysyłka. Generalnie jak szukacie, szukacie do Forda, to chcą Wam sprzedać z całą podstawą filtra oleju z filtrem oleju za tysiąc, obrzucony tysiąc złotych. To się da kupić za sto osiemdziesiąt złotych N R F A. Na internecie szukacie tego jako chłodnica oleju, silnik D W dziesięć F. Ok, jeszcze jedno. Ten żółty o-ring, co Wam pokazywałem, też będę zmieniał, bo, bo jak już robić, to robić wszystko. Co prawda nie lubię zakładać używanych części, ale wiem, że to ma przejechane sto pięćdziesiąt tysięcy i nie ciekło, było wszystko ok. Tak więc sami wiecie, że nie ma reguły. Niektórzy robią trzysta i z tymi chłodniczkami się nic nie dzieje, a niektórzy już przy stu dwudziestu, pięćdziesięciu tysiącach mają problemy z tym.
Tak jak mówiłem, kluczem trzynaście milimetrów odkręcacie, wyciągacie yy, cały ten przewód. Tutaj zmieniacie ten żółty o-ring. Yy, Nawilżacie go jakimś silikonem w sprayu, żeby go nie przyszczypać i wpychacie do, dalej do bloku i przypinacie. Ok, wymieniamy uszczelki. Uszczelka jest mega mięciutka, mega gumowa. W porównaniu do starej zakładam, skręcam. Pod spodem też. I tutaj uszczeleczka też wymieniona. Wkładam to z powrotem na auto. Słuchajcie, jak wykręcicie te szpilki, do, na których wisi podstawa filtra oleju, jest, nie jest łatwo, ale jest dużo prościej wsadzić i wyjąć ten cały filtr. Filtr przykręcony, wszystkie kostki popodpinane, podstawa przykręcona. Idę do góry, idę do góry, zakładać E G R. Ok. Przykręcone wszystko. Przewody, które mają być przypięte, tak jak ta torebka tam macie poprzypinać. E, tu tą wymienione, tam wymienione. Wkładamy E G R, zalewamy płynami, olejami. Jak planujecie to naprawiać, uszczelniać, pamiętajcie, e, zaplanujcie sobie to z wymianą oleju, bo lepiej zrzucić cały olej niż tam wam ma później kapać na głowę. Ja, mimo tego, że zrzuciłem calutki olej, to i tak wyglądam, jakbym wyszedł z kopalni. Wkładam E G R. Ok, tu mamy wszystko wymienione. Zalewamy nowy płyn chłodniczy. Eee, e, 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 e. Myjemy osłonę silnika, przykręcamy, skręcamy. Olej silnikowy też zalany, bo przecież był spuszczany płyn chłodniczy. I finito, testing. Osłona silnika umyta. Teraz ją trzeba ładnie przykręcić. Poskręcać to wszystko, u góry poskręcane. Poskręcane. Zalany płyn chłodniczy. Jakie jest moje zdanie na temat tych uszczelek? Jeżeli pęknie Wam E G R, a to się dzieje powyżej dwustu tysięcy, chłodniczka E G R powyżej dwustu tysięcy kilometrów, warto jednak po tym, jakie to jest twarde, to czy to, warto Wam powiem szczerze, odkręcić ten, przełamać się z multum roboty, odkręcić ten podstawę filtra oleju i powymieniać te uszczelki. Tutaj był pech, po prostu pękła chłodniczka. To się już zdarza, chłopaki na forach piszeli, że mieli z tym już problemy. Bo E G R zawsze był wymieniany z tymi rurką na dole, termostat. Ech, auto jest mega użygane od spodu, ale powiem Wam słowa świętej pamięci mojego kolegi mechanika, że on nie zna francuskich suchych silników. Teraz to już w to wierzę, jak to się robi takie twarde, to teraz już wierzę, dlaczego te oleje, te, te silniki są takie mokre. Słuchajcie, jeżeli się podobało, łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, cześć Wam.